No szkoda, bo, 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 bo <laughs> to bardzo ciekawy, długi odcinek, także taki sztandarowy tutejszego rajdu. No ale no cóż, no ja nie wiem, jakie tam były przyczyny tego dokładnie, więc nie wypowiadam się. A dla mnie szkoda podwójna, dlatego że nie pojeździłem za wiele dzisiaj tak sprawnym autem w stu procentach, bo tam na pierwszym momencie mieliśmy, urwaliśmy półoś, także całą pętlę musieliśmy przejechać bez, bez tej jednej półosi. No i tyle w zasadzie. <laughs> Że tak, jutro mamy trudniejsze chyba odcinki, bo, bo dużo węższych, wybijających partii, także może jutro się wiele dziać. Wymieniamy, wymieniamy ze względu na to, że nie wiem, po, po ja pięćdziesiąt kilometrów pierwszej pętli przejechałem na bardzo mocnych spiętych dyfrach bez jednej półosi, także <clears throat> pochodną tego może być spalenie, czy, czy dość mocne, do, do, dość mocne zużycie y, centralnego dyfra, bo pojawiły nam się później na odcinku i, i tutaj w mieście yy, jakieś drobne problemy z napędem, czyli, czyli nie do końca spinało tak jak powinno i nie jestem w stanie w stu procentach określić, czy to to, ale profilaktycznie chłopcy już, już zmieniają, bo, bo mogłoby to grozić awarią jakąś grubszą jutro.